Samodzielność naszej firmy w biznesie możemy scharakteryzować trzema pytaniami. Kto w danej firmie pracuje, kto daną firmą zarządza, kto daną firmę nadzoruje. Wyobraźmy sobie przykładowego przedsiębiorcę. Dajmy mu na imię Krzysztof. Decyduje się na własny biznes, po pierwsze dlatego, że chciałby być niezależny, chciałby funkcjonować jako wolny człowiek, nie osoba zatrudniona w jakiejś organizacji i chciałby mieć czas. Czas na to, żeby spędzać go z rodziną, mieć swoje pasje, na co oczywiście też potrzebne są pieniądze, na które ma nadzieję, że biznes pozwoli mu je zarobić. Pierwszy poziom samodzielności organizacji to tak zwana mikrofirma. W mikrofirmie wszystkie zadania wykonuje Krzysztof, zarządza firmą Krzysztof i nadzoruje firmę Krzysztof. Wszystkim zajmuje się nasz Krzysztof. To jest poziom, na którym bardzo często zarabia lepiej niż na etacie, w związku z czym można powiedzieć, że on już na starcie realizuje jakiś poziom swoich marzeń, więc będzie miał pewną niezależność finansową. Natomiast jeśli chodzi o czas dla rodziny, czas na swoje hobby, ma go na początku stosunkowo niewiele, ponieważ w firmie pracuje, zarządza, nadzoruje, zajmuje się wszystkim. Kiedy zdecyduje się na zatrudnienie ludzi, naturalnie, automatycznie wchodzi na drugi poziom, który nazywa się poziomem zespół i na poziomie zespół pracy wykonuje zespół, który zatrudnia, firmą zarządza Krzysztof i firmę nadzoruje Krzysztof. Pieniędzy wcale nie ma więcej niż na jedynce, ponieważ przychód w firmie jest większy, bo ludzie generują większe obroty, ale też dużo nas kosztują. Czasu Krzysztof też nie ma dużo, wręcz przeciwnie, mniej niż na poprzednim poziomie, ponieważ pomimo tego, że zatrudnił ludzi, którzy wykonują pracę, to ci ludzie generują bardzo dużo potrzeb zaopiekowania się, zadbania, szkolenia, wdrażania, uwagi i tego czasu Krzysztof na poziomie drugim ma naprawdę mało. Zdarza się często, że z poziomu drugiego po kilku latach nasz Krzysztof ma wielką ochotę uciec na jedynkę, żeby zacząć znowu zarabiać w miarę sensownie i mieć trochę więcej czasu. Poziom trzeci to jest półautomat. Pracuje w nim zespół, który zatrudniliśmy i to on wykonuje pracę. Firmą zarządza lider, czyli osoba, którą Krzysztof wybrał, którą uznał za godną zaufania, która wymaga przygotowania, wdrożenia, do tego, żeby potrafiła pracować z zespołem. Natomiast w tej sytuacji Krzysztof może nareszcie przesunąć się na funkcję nadzorczą, zająć się strategią, zająć się szukaniem nowych perspektyw dla firmy, zająć się rzeczami, które naprawdę lubi w biznesie, które spowodowały, że ten biznes założył i ten biznes tak naprawdę urósł. Nareszcie firma generuje dobre wyniki Nie tylko dlatego, że powiększył się zespół, ale przede wszystkim dlatego, że finanse, jakość i rozwój pilnuje nam lider, który na co dzień dba o wskaźniki i pilnuje tego biznesu, bo jest do tego przygotowany. W związku z tym Krzysztof nareszcie zaczyna dobrze zarabiać. Krzysztof nareszcie ma więcej czasu. Można powiedzieć, że w biznesie nigdy wcześniej nie miał tyle czasu, co teraz, ponieważ jego praca polega tylko i wyłącznie na bezpośrednim nadzorze lidera, wspieraniu go. On może liderowi poświęcić tygodniowo kilka godzin, czasami dwie, czasami trzy, czasami więcej, ale równie dobrze może zniknąć na tydzień czy miesiąc i lider jest w stanie efektywnie prowadzić zespół i rozwijać firmę bez obecności Krzysztofa. Poziom czwarty to tak zwany autopilot, w którym pracuje zespół. Firmą zarządza nasz lider, który na czwórce jest naprawdę samodzielny i kompetentny i nie wymaga już osobistego wsparcia i obecności naszego Krzysztofa. Natomiast bezpieczeństwo biznesu Krzysztofa pilnuje system IT, system informatyczny, który na bieżąco mierzy kluczowe procesy i wskaźniki i w razie potrzeby wysyła Krzysztofowi informację o tym, że coś niewłaściwego dzieje się w biznesie. Na czwórce firma jest naprawdę gotowa na skalowanie i to na dużą skalę. W związku z czym Krzysztof może osiągnąć bardzo wysokie wyniki finansowe jako właściciel, w zasadzie maksymalne. Z perspektywy czasu Krzysztof w tej firmie jest naprawdę niepotrzebny. Ta firma funkcjonuje absolutnie bez niego. W sytuacjach tylko krytycznych on może być w niej potrzebny, więc nagle Krzysztof ma bardzo dużo czasu, może zająć się ważnymi dla siebie rzeczami, może założyć inne biznesy, może założyć inne firmy lub po prostu być nieobecny całkowicie. Najtrudniejsze przejście w tym całym modelu jest z poziomu drugiego na trzeci. Po pierwsze musimy znaleźć lidera. Znaleźć lidera, któremu możemy zaufać. Bardzo trudno jest też znaleźć lidera, który ma kompetencje, którego możemy przygotować do tego, żeby skutecznie pełnił funkcję lidera, ponieważ przygotowanie lidera do bycia właściwym szefem i sprawnym menedżerem wymaga i kompetencji, i narzędzi, które są niezbędne, żeby on potem właściwie wykonywał swoją pracę i pozwolił nam się przesunąć na poziom nadzorczy, tak żebyśmy się czuli bezpiecznie w naszym biznesie. Przejście z poziomu drugiego na trzeci jest najtrudniejszym momentem dla przedsiębiorcy. Marzenia Krzysztofa, które spowodowały, że założył biznes, mieszczą się w kwestii swobody finansowej i dostępu do czasu wolnego, który może poświęcić na rodzinę i na pasję. I teraz to, co jest kluczowe, żeby osiągnąć te dwie rzeczy, to jest wybór właściwego lidera i przygotowanie go do samodzielności i do prowadzenia firmy w taki sposób, żeby Krzysztof mógł się od niej z czasem odłączyć.